Cześć, witajcie, nazywam się Jan Krzyżanowski i na co dzień pracuję w biurze reklamy grupy O L X. Dziś opowiem Wam o kampaniach reklamowych, które są skutecznym wsparciem takich klasycznych, codziennych działań na naszym serwisie. Jak popatrzymy sobie na takie typowe działania, to miejscem, w którym nasz użytkownik widzi Wasz produkt, jest strona ogłoszenia. Dzięki kampanii reklamowej naszego użytkownika z przekazem, z Waszym przekazem reklamowym możemy niejako złapać na całym naszym serwisie. Zwróćcie proszę uwagę, że teatr wydarzeń, teatr naszych działań przenosi się na całego O L X-a. Co więcej, naszego użytkownika skierować możemy nie tylko na wspomnianą przeze mnie stronę ogłoszenia, ale również na Waszą stronę firmową na naszym serwisie. Oczywiście zaprosić go też możemy, ruch przekierować możemy na Waszą stronę internetową. Moim zdaniem warto wykorzystać, e, tę możliwość, warto skorzystać z tej opcji, ponieważ dzięki kampanii reklamowej, która rozszerzy klasyczne działania, dotrzecie do użytkownika, który jest w procesie zakupowym. Będziecie mogli pokazać mu wasz produkt, podpowiedzieć alternatywę i tak naprawdę dać motyw wyboru. Dlaczego kampania reklamowa jest dobrym rozwiązaniem? Ponieważ docieramy do użytkownika, który jest w procesie zakupowym. Pokazujemy mu nasz produkt, wychodząc poza kategorię, w której jest on umiejscowiony, poza stronę ogłoszenia. Dajemy mu alternatywę i dajemy mu możliwość wyboru. Podstawą naszych działań jest analityka. W grupie O L X olbrzymi nacisk kładziemy na algorytmy. Patrzymy, jak zachowuje się na naszych serwisach nasz użytkownik. Widzimy, czego poszukuje, w jakiej cenie, z jakim zaangażowaniem, a informacje z serwisu O L X łączymy z pozostałymi naszymi serwisami, z Otomoto, Otodom i Fixly. Co więcej, patrzymy na informacje płynące nie tylko z kanału desktop, ale również z kanału mobile. Wszystko po to, aby mieć pełne spektrum, szeroką wiedzę o naszym użytkowniku. Jesteśmy w stanie powiedzieć, dlaczego na serwisie Otomoto nasz użytkownik poszukuje samochodu kombi. Bo widzimy, że jednocześnie na serwisie O L X poszukuje na przykład nosidełka, elektronicznej niani czy podgrzewacza pokarmu. Analitykę, o której Wam opowiadałem, w naszych działaniach reklamowych wykorzystujemy na bieżąco, wykorzystujemy każdego dnia. Wyobraźcie sobie, że jesteśmy w stanie trafiać do zbiorów użytkowników, my te zbiory nazywamy segmentami, które zachowują się w określony sposób. W sposób, który nam jest potrzebny w naszej kampanii. I te zbiory jesteśmy sam-, sobie w stanie generować, wyodrębniać w taki sposób, jak jest nam potrzebny. Może to być albo perspektywa statusu materialnego, albo statusu społeczno-zawodowego, albo użytkowników, którzy poszukują danego produktu bądź grupy danych produktów. I teraz co najważniejsze, ci użytkownicy, skąd wiemy, że oni są w procesie zakupowym? Ponieważ zachowują się nadaktywnie. To znaczy robią więcej odsłon danego produktu niż jest to średnia. Dzięki temu my jesteśmy pewni, że on faktycznie poszukuje tego konkretnego produktu.
Kolejna rzecz to wszystkie te zbiory aktualizowane są na bieżąco. To znaczy, jeśli widzimy, że ktoś spada poniżej tej średniej, poniżej mediany, jemu kampania reklamowa nie jest serwowana. Do niego reklamy nie są emitowane. To jest o tyle ważne, że ja myślę, że chyba nikt z nas nie lubi dostawać kampanii retargetingowych produktu, który jest już przez nas kupiony dwa, trzy czy pięć dni temu. Jeszcze raz bardzo mocno podkreślę, nadaktywność i aktualizacja na bieżąco. Opowiadałem Wam o tym, jak tworzymy te segmenty. Je jesteśmy w stanie stworzyć dla Was, na Wasze potrzeby. Aktualnie mamy zbudowanych czterysta segmentów i jestem absolutnie pewien, że dziewięćdziesiąt procent z nich to była po prostu potrzeba stworzenia dla konkretnej kampanii reklamowej. Opowiem Wam dosłownie o kilku segmentach, które mamy w tej chwili przygotowane i które na bieżąco są realizowane. Jednym z segmentów, o którym chciałbym Wam opowiedzieć na wstępie, jest segment premium. To jest użytkownik, o którym możemy powiedzieć wprost, że jest majętny. Widzimy jego poszukiwania nieruchomości w naprawdę bardzo wysokich cenach, aut na przykład w kwocie powyżej stu tysięcy złotych. Utwierdzamy się w tym, że jest majętny, bo widzimy, że poszukuje skuterów wodnych, śnieżnych, jachtów czy na przykład usług ogrodniczych. Kolejnym moim zdaniem atrakcyjnym segmentem jest segment biznes. Są to użytkownicy, których sami znamy, ponieważ sami wystawiamy im faktury za ich działania na serwisie O L X, ale widzimy też, że poszukują produktów, zaznaczając, że interesuje ich faktura V A T czy, czy V A T. Poszukują nieruchomości typowych dla biznesu, pojazdów, nie tylko aut, aby je leasingować, ale również dużych ciężarówek. Poszukują współpracy biznesowej, usług informatycznych, działań eventowo-reklamowych, ale też przedmiotów, które typowe są dla wystroju biura czy wystroju sklepu. Segmenty, o których opowiadałem Wam przed chwilą, są złożone z wielu czynników, ale wyobraźmy sobie, że jesteśmy w stanie dotrzeć do użytkownika, który poszukuje konkretnego produktu. Biurka, krzesła i stołu, sofy czy kanapy. Możemy trafić do tych, którzy poszukują laptopa czy telefonu komórkowego powyżej tysiąca pięciuset złotych. Możemy trafić do tych, którzy chcą być fit, którzy biegają, jeżdżą na rowerze, albo do tych, którzy poszukują diety pudełkowej i jest ważne dla nich to, co jedzą. Tyle nasza analityka, ona jest absolutną podstawą naszych działań. Wyrazem naszej wiedzy są formaty reklamowe, formaty, które będziemy serwowali, które będziemy kierowali do naszego użytkownika, który poszukuje danego produktu bądź zachowuje się w dany sposób. Dla firm, które chciałyby skorzystać z reklamy na serwisie O L X, stworzyliśmy automatyczne narzędzie do zakupu reklam. Całość jest prosta i intuicyjna. Jeżeli macie aktywne ogłoszenie na serwisie O L X, polecamy reklamę w formie top ogłoszenia.
czyli reklamę, która generowana jest automatycznie z Waszej oferty. Czym jest top ogłoszenie? To ogłoszenie, które wyświetlane jest na pierwszej pozycji listy ogłoszeń na O L X-ie. Jest bardziej elastyczne niż zwykłe ogłoszenie, to znaczy możecie ustawić kategorie, w których chcielibyście, aby pojawiła się Wasza reklama. Na przykład ogłoszenie telewizora na pewno warto pokazać wśród innych telewizorów, ale być może warto zastanowić się, czy nie pokazać go również przy wyposażeniu wnętrz. Sami znacie najlepiej swoje produkty i usługi, wiecie, z jakimi słowami kluczowymi są one powiązane. Dlatego umożliwiliśmy wyświetlenie top ogłoszeniach po słowach kluczowych, czyli w momencie, w którym użytkownik O L X-a wpisze konkretne słowo, na przykład glebogryzarka, a wy dodaliście to słowo do listy słów kluczowych w reklamie, poszukujący może zobaczyć właśnie wasze ogłoszenie jako pierwsze. Jest to szalenie istotne w momencie, w którym jesteśmy przy produkcie, promujemy produkt, który nie ma swojej własnej podkategorii czy kategorii. To ogłoszenie możemy pokazywać wybranym województwom, ale również możemy pokazywać użytkownikom z całej Polski. Możemy również nasze działania zawęzić do konkretnych lokalizacji. Pewnie część z Was zastanawia się, co zrobić, jeśli na serwisie O L X nie mam aktualnie żadnego ogłoszenia, ale chciałbym wykorzystać Waszą wiedzę płynącą z analityki i chciałbym dotrzeć do użytkownika, który jest w procesie zakupowym. Nie ma problemu, mamy na to rozwiązanie. Mamy dostępnych kilka formatów reklamowych, kilka banerów i mogą być one widoczne we wszystkich kategoriach na O L X-ie, po wskazanych na przykład przez Was słowach kluczowych. Jeśli chodzi o lokalizację, możemy wybrać województwo bądź konkretne miejscowości, w których chcielibyśmy, aby nasze banery się wyświetlały. Po uruchomieniu waszej kampanii reklamowej macie pełen dostęp do statystyk, tak więc na bieżąco możecie śledzić wyniki kampanii. Co ważne, wszystkie formaty reklamowe dostępne są na tej stronie i rozliczane są w modelu na wyświetlenia. Czyli jeżeli zdecydujecie się z jakiegoś powodu wstrzymać kampanię, niewykorzystane wyświetlenia nie przepadają i mogą być użyte do promocji innego ogłoszenia w postaci top ogłoszenia, czy też kampanii banerowej. Pomyślcie, zastanówcie się, które z tych rozwiązań jest dla Was najlepsze. I jeśli oczywiście macie pytania, chcielibyście dowiedzieć się czegoś więcej, czy poradzić na przykład w kwestii słów kluczowych, skontaktujcie się proszę z naszymi doradcami. Bezpośredni kontakt do nich w Waszych kategoriach i województwach znajdziecie na stronie biznes kropka o l x kropka p l. Natomiast jeśli macie większy budżet reklamowy, możecie skorzystać z jeszcze innych rozwiązań reklamowych na O L X-ie. Część formatów widzieliście chwilę wcześniej, ja chciałbym opowiedzieć Wam jeszcze o kilku.
Jednym z nich jest screening, czyli górna belka oraz tapety po bokach ekranu. I screening ma swoje emisje na stronie głównej i na liście ogłoszeń. Na liście ogłoszeń mamy również format Megaboard, duży, widoczny, na samej górze ekranu. Tyle desktop, czyli laptopy i komputery stacjonarne, teraz mobile, czyli tablety i smartfony. Mamy dwa formaty. Top Mobile Board i emisja na stronie głównej mobilnego O L X-a oraz Rectangle, który ma swoją emisję na listingu ogłoszeń i na stronie danego ogłoszenia. Dlaczego reklama? Bo możecie trafić do użytkownika, który jest w procesie zakupowym. Możecie pokazać mu swój produkt, możecie dać mu alternatywę. Alternatywę sięgnięcia po to, co sami sprzedajecie.